Kochanie, tutaj masz kanapki. Tak, kanapki. Tutaj masz plecak. Tak, plecak. I tutaj masz namiot. Po co mi namiot? No bo pójdziesz sobie do szkoły. Ale jutro jest szkoła. No tak, ale pójdziesz sobie tak powolutku. Rozstawisz sobie namiot i tam będziesz już czekał na lekcję. Pójdziesz sobie tak powolutku, tak, tak, idź. Papa, kochanie, zapomniałam jeszcze woda, woda. Weź sobie wodę na drogę, żeby ci w gardziołku nie zaschło, bo wy teraz takie wszystko zaschnięte, wyschnięte. Poszedł. Niech se idzie powolutku, a co tam jutro szkoła niech se zacznie po prostu, no słuchajcie, no każda chwila jest dobra, po prostu jutro będzie very happy day, no po prostu dzieci idą do szkoły. <laughs> No tak się cieszę, no tak się cieszę, no kanapek mu zapomniałam. A dobra, jeszcze z głodu się nikt nie zesrał. <laughs>